O, nie zauważyłem was. Hejka, mam na imię Karol i mam 12 lat. Gram na pewnym instrumencie. Zgadniecie, co to za instrument? Tak, macie rację, to są skrzypce. Mają one pudło rezonansowe i cztery struny E, A, D i G. Mają one ślimaka, kołki, mostek,
Podstawek.
<laughs> Tak. I tyle z nich. Potrzebne do nich są dwa atrybuty. Jednym jest smyczek, a drugim jest żeberko.
A z czego składa się ten smyczek, Karol?
Składa się on z włosia końskiego, które po otarciu o strunę wydają dźwięk. Teraz dam pod żeberko tutaj na skrzypce, żeby wygodnie się trzymało i zagram wam coś.
Karol, a jakie dźwięki wydają skrzypce?
Wydają one dźwięki niskie i wysokie, ciche, ale także głośne. Zagram wam teraz utwór, którego nie znacie, ale jest bardzo fajny i na pewno wam się spodoba.
Powiedz nam jeszcze, Karol, czy długo musiałeś uczyć się tego utworu?
Ćwiczyłem go długo, ciężką pracą i wysiłkiem, ale się opłaciło.
To ile lat już chodzisz do tej szkoły muzycznej?
6.
I zachęcasz do gry na instrumentach?
Oczywiście zachęcam do grania na różnych instrumentach, śpiewania i wszystkiego, co dotyczy muzyki.
Super. Bardzo dziękujemy Ci za dzisiejsze wystąpienie.
Też bardzo dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!